Cześć, siemanko, witam was na odcinku, a dzisiaj będziemy nagrywać Nie bądź lamusem challenge, czyli losuję tutaj karteczki, tutaj mamy karteczki. Ile minimum muszę w Timbermanie zdobyć punktów. I mam na to zawsze 3 próby. Losujemy 3 karteczki, ja nie wiem, jakie tu są. W tym momencie wam się pokazują, jakie są w ogóle tutaj karteczki. I teraz sobie mieszamy tu. O, trzeba. Dobra, dobra, nie wiem, dobra. Mamy, prawda? Dobra, i losujemy, powiedzmy tą, wezmę tą i tą. Dobra, dobra, to odkładamy na bok i pierwszą, jaką będę mieć, to 111. O, tu odłóżmy. Druga jaka będzie, to będzie 10! Dobrze, dobrze. No i ostatnia będzie to 150. Wiem, że to są jakieś tylko takie małe, ale widzimy się już w grze, więc widzę się z wami za chwilę, więc nara. Cześć, witam was z powrotem. No i zaczynamy challenge, jesteśmy z powrotem. Więc tak. Zaczniemy od najmniejszej do największej. Zasady już były wam powiedziane, tak się mówi. I zaczniemy. Najpierw zrobimy minimum 10, mamy na to 3 próby. Później 111 i 150, więc najbardziej się obawiam tego 150, bo dawno nie grałem na laptopie. No ale zobaczymy, więc no chyba lecimy. Dobra, mamy 10. Dobra, w sumie już możemy się zabić, więc to mamy zaliczone. I lecimy do następnego. Ale zanim jeszcze następny, krótka reklama. Cześć, a to jest reklama słuchawek SteelSeries. Najlepsza marka na świecie, robi najlepsze słuchawki. Dobra jakość, a kosztują jedyne 199,99 zł. Za jakość się płaci. Są bardzo dobre jakościowo i są najlepsze na świecie. Więc ja wam polecam do zakupu. Link u dołu, link w opisie, więc możecie kupić takie słuchawki. Więc wracamy do odcinka. Dobra, cześć. Jesteśmy już z powrotem, więc pierwsze jest zaliczone. Teraz będziemy mieli 111. A jeszcze na koniec sobie wylosujemy jedno i będzie po prostu w razie czego. Więc mamy 111. Szybki wdech.
I lecimy do. No. Dobra. Przyjemna muzyczka. Dobra, no skończyłem, nie chcę dalej ciągnąć. Więc, no bo nie ma sensu, no bo jak już mam zrobione, więc drugie zaliczone i mamy ostatnie 150. I lecimy. Nie! Mamy jeszcze dwie próby. Więc mam nadzieję, że mi pójdzie. Jakoś ta mapa mi nie przypadła do góry. Nie! Ostatnie próby. Jeżeli to przegram, to wymyślajcie mi kary w komentarzach. Tylko nie przesadzajcie, bo ja wiem, co którzy mogą. I mamy policjanta, ale ja tego nie wybiorę, bo mi się nie chce. Dobra. Nie, nie.
Matko jedyna, matko jedyna, nie, no idziesz do domu, naprawdę, nie, no to siwy dym.
Co, Małgosiu? Idę. Nie, ja idę, Małgosiu, naprawdę idę. No.
Matko jedyna. Dobra.
Więc no, wymyślajcie, tylko nie przesadzajcie. I zaczynajcie pytania, nie masz psychy, bo nie jestem lamusem, no. No to wychodzi 150 przez głupie błędy. Ale zrobimy to zrobić. No na pewno już przegrałem, no ale... No nawet mi już nie wychodzi. Dobra. Dobra, no to co, no jeszcze dolosujemy jedno. Zobaczymy, co wyjdzie. Dobra, powiedzmy to weźmiemy. I mamy 6-9! 6-9 fajna liczba. Pozdrawiam ludzi, którzy są 6-9. Więc no co, no zrobimy, spróbujemy to zrobić. Nie. Dobra, mamy jeszcze dwie próby. Dlaczego ja się spinam? Głupie L. Dobra. Ostatnia próba. Dobra, no co, no przegrałem i tak te 150 się nie udało. No ale niestety, no. Bardzo wam dziękuję za ten odcinek, a jutro wlatuje taki piękny odcinek, że już wiem, co to będzie, już wiem, jestem na to napalony, więc no... Więc, a w ogóle teraz jest wolne, więc przez te dzisiaj piątek, sobota, niedziela, poniedziałek będą się pojawiać odcinki. Więc zrobimy taki sobie mini maraton, jak to nigdy niektórzy, albo mini daily. Więc no na pewno mam pomysł na odcinki, więc myślę, że wam się spodobają. I bardzo wam dziękuję za ten odcinek. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i widzimy się w następnym odcinku. To już jutro. Jutro spróbujemy, zobaczę, o której wstawię odcinek, ale myślę, że coś godziny 18, coś takiego, więc dziękuję wam za oglądanie. No, zostawcie łapkę w górę, lajka. No, wymyślajcie kary, tylko nie masz psychy. No i to zrobię. Ale pamiętajcie, nie masz psychy w tej grze. Że w tej grze albo w jakiejś innej. To może być Fortnite, FIFA, Timberman, Euro Truck, CS, więc w takich grach możecie wymyślać. No i nara!